Ludzi nie mamy na, na Faceit. Chyba że mamy ludzi. Widziałeś, jak ojciec Ferrariego Polaka zaatakował? Widziałem, co ja ci mogę powiedzieć, no. Według mnie ogólnie to już jest za gruba sytuacja, która tam nastąpiła. Ja ogólnie mega, ale to mega nie lubię Adriana Polaka i ja mam informację, że ktoś, kogo znam, ma brudy na Adriana Polaka i to takie mocne brudy na Adriana Polaka. Takie, że jakby tu w pewne miejsce Adrian Polak przyjechał, to by dostał po ryju od kogoś. Ale ten, ale co miałem mówić? Ale nie przez to go nie lubię, tylko ogólnie go nie lubię. No ale kurwa, według mnie to co ten, to co Amadeusz odwalał na tej konferencji, jakie tam słowa były wypowiadane, no to to też mi się nie podoba, bo jakby ja rozumiem, że można zrobić show, bo Conor McGregor swego czasu też grał słownie i to mega mocno, ale kurwa no, jest taki, wiecie, dobry smak i zły smak. I to jest taki zły smak, że już no niby jesteś głodny, ale jesz to, kurwa, i wydaje ci się być gówno jadł. Właśnie to tak oglądanie tego to tak wyglądało już pod koniec. Nie wiem, tu nagle stary wbiega, tu nagle Polak śmieje się, jestem sześćdziesiątą, później Polak nagrywa film, w, których, w którym mówi, że on tylko argumentami bił, no, bo, bo Adrian Polak film wrzucił, no nie? I tam było ten w tym samochodzie i, i on tam mówił, że ja ogólnie argumentami tylko e, zarzucałem, a jak Amadeusz zaczął, to ja tam później odpowiedziałem. No dobra, no ale kto pierwszy zdjął koszulkę i zaczął krzyczeć jebać sześćdziesiąt? No kurwa, no Adrian Polak, no. I widzicie, i to jest właśnie, to jest właśnie Adrian Polak. On, on zawsze, kurwa, on zawsze tylko gada argumentami, a, a później jak coś się dzieje, to jest kurwa płacz i, i wiecie, co się dzieje. I później wychodzi, że, że jest ofiarą tego wszystkiego i, i, i popłacze się i, i, i ludzie przyjdą, bo Adrian się popłakał. Jak, ja nie lubię bardzo, jak youtuberzy albo streamerzy, czy jakieś kurwa znane postaci przychodzą i kurwa na filmie są smutni albo płacz, płaczą, bo to, to tak słabo wygląda. Bo to wygląda, jakby to udawane było. <clears throat>